Ostatnio słucham podcasty z mamuśkami, które mają dużo dzieci. Na przykład słuchałam z Mama Jastado, która ma 7 dzieci. Słuchałam też z taką mamuśką, która ma 11. No wiecie, że ja bym chciała mieć dużą rodzinę i na tyle, ile mi będzie dane, no zobaczymy, tak? Nie jestem w stanie przewidzieć, ile będę miała dzieci. Natomiast po prostu mnie to ciekawi bardzo, jak takie mamuśki ogarniają rzeczywistość, tak? Jak one sobie radzą z tyloma dziećmi i jak w ogóle ich ciało to znosi, tak? Ja jestem w drugiej ciąży, ten brzuch po raz kolejny się tak naciąga, tak? Te mięśnie już są słabsze, a po 7 ciążach, 11 ciążach? Tak więc tak z czystej ciekawości właśnie tak wsiąkam w ten świat wielodzietnych rodzin, właśnie ze względu na to, żeby poznać tajniki tych mam, tak? No bo teraz jestem w drugiej ciąży, tak? I już widzę, <laughs> że to jest zupełnie co innego niż było w pierwszej ciąży, w której po prostu tą ciążę tak się pielęgnowało. No teraz mam dwulatka, który skacze po mnie, przytula się, siedzi, wisi na mnie, bawi się ze mną, tak? No i z tym brzuchem po prostu ja muszę tam funkcjonować z tym dwulatkiem, a co dopiero jak takich dwulatków, no jest dwulatek, trzylatek, czterolatek, tak? I jest takich 5 dzieciaczków, tak? No ciekawi mnie to, ciekawi, ale wcale mnie to nie zniechęca, tak? Jeśli chodzi o ciało, to no, uważam, że moje ciało bardzo dobrze zniosło pierwszą ciążę i drugą znosi tak samo bardzo dobrze. I dobrze się czuję. No wiadomo, pierwszy semestr tam wiadomo jaki jest, tak? No ale już w drugim to ja się czuję po prostu jak normalna ja, tak? Może troszkę bardziej wrażliwsza, może te hormony już zaczynają tak mocniej, że taka łagodniejsza się robię. Natomiast moje ciało, jeśli chodzi o mój organizm, uważam, że on sobie dobrze radzi. No i myślę, że jeśli uda nam się właśnie, udadzą nam się kolejne ciąże, no to będzie ok. Jedynie właśnie z brzuchem. Z brzuchem się mocno zastanawiam, bo ja go olejuję 2-3 razy dziennie i chodzę po prostu ile się da właśnie z gołym brzuchem, żeby on był naolejowany, żeby nie było na nim rozstępów. No żeby po prostu ta skóra była cały czas naoliwiona i elastyczna. Ja